Don Luciano abdykował i przekazał władzę w ręce Marcina. Oficjalna uroczystość odbyła się w Polonii 4.0. Obecni byli wszyscy członkowie ośmiornicy będący obecnie w Siem Reap. Panowie w towarzystwie młodych kmerek oraz taniego alkoholu bawili się do późna. Jednak czy to tylko dobra mina? Do złej gry? Ja jestem Danuta, a Państwo oglądają Palmowy Flash, jedyne rzetelne źródło informacji z Kambodży i świata.
Przyszedł ten czas, że trzeba ustąpić młodszym, dynamiczniejszym, z większą siłą przebicia władzę nad wszystkim tutaj, nie będę wymieniał z nazwy, bo tych nazw się nie wymienia, przejmuje mój serdeczny przyjaciel, następca, wspólnik Marcin Popas Pieprz.
Bardzo Ci dziękuję. Adamie, pozwól, że uścisnę twoją dłoń.
Gratuluję.
Bardzo dziękuję. Piękne przemówienie.
Umarł król, niech żyje król. Ośmiornica ma nowego szefa i można by założyć, że wszystko przebiega dość naturalnie. Widzimy dokładnie to, co powinniśmy. Don Luciano, już delikatnie nadgryziony przez porcelanowy ząb czasu z na wpół działającą wątrobą, zapragnął odpocząć i przekazać władzę Jurnemu, przeżywającemu przy boku Asi drugą młodość Marcinowi. Tylko czy rzeczywiście Don Luciano tak po prostu oddaje władzę, czy to może piętrzące się problemy go do tego zmusiły?
Zostałem postawiony pod murem, można powiedzieć troszkę bezsilny.
Ostatnio wiele słyszymy o tym, że dr Lucjan wraca do publikacji treści na drugim kanale. Byłoby to rozsądne, z uwagi na to, że kanał główny został z jakiegoś powodu zdemonetyzowany oraz zniknęła spora część filmów. Ośmiornica ostatnimi czasy jest pod ciągłym ostrzałem z zewnątrz, a ludzie, którzy kiedyś wydawali się przyjaciółmi, się odwrócili, natomiast te kwestie wyjaśnię w kolejnym odcinku. Na koniec coś, co wydawałoby się nieprawdopodobne. W ekipie jest Kret, osoba wyraźnie nieprzychylna panującym obecnie standardom. Kilka dni temu do redakcji przyszedł e-mail z tym oto nagraniem.
Słuchajcie, ja wyłączyłem telefon.
Wszyscy wyłączyli?
Tak.
Tak.
Darek, tak?
Ja nie mam ani kamery, ani telefonu.
No i dobrze. Słuchaj, bo sprawa jest taka. W Polsce tego patrzą na nas, wiesz, ja jestem osobą kontrowersyjną. Czasem pociągami jeździłem, też dużo samolotami jeździłem, nie?
Są tam środki.
I widzisz, i potrzebujemy takiego bystrzaka teraz.
Tak.
Słuchaj, Darek,
Co ci będzie wypominał.
będą kosmetyczne zmiany. Słuchaj, jest taka sprawa. Wiele musi się zmienić, żeby wszystko zostało tak, jak jest. Dalej zarabiamy, wszystko zostaje po staremu, ale na zewnątrz musi to zacząć wyglądać inaczej. Nie, później, przepraszam. Nie, nie, później proszę.
Budujemy teraz nowy wizerunek po prostu. No, trzeba zrobić tak, żeby wyglądało, że jest na nowo, że jest lepiej. No, po prostu, że jest nowe. A nie, że wiesz, że ciągniemy tak, jak było. Tym bardziej, że tam się interesowali nami już teraz jacyś tam jakieś komentary, jakieś tam rzeczy się tam dziwne działy.
To tak.
I trzeba teraz trochę zmienić, wiesz, sytuacja jest taka, że musimy pójść w stronę taką, że my jesteśmy jednak grzeczni.
Tak.
Jesteśmy grzeczni. No i tego nie zrobimy tego, jak Adam piastuje stanowisko prezesa.
Myślę, że
Tego się nie da zrobić.
na pewno.
Będzie ciężko.
To jest tak, no po prostu już jest jak jest. No i teraz jest taka koncepcja, że robimy demokratyczny przewrót, zmiana prezesa, ocieplamy wizerunek,
Przewrót kontrolowany.
O.
robimy jakby wszystko swoje, ale na nowo.
No dokładnie.
I taka jest koncepcja. I chodzi o to, żeby było poparcie po prostu, wiesz, oddolne projektu, bo jednak no,
Z wami też się liczymy.
trzeba po prostu mieć wsparcie.
Ty kontrolujesz zbiorowych muminów, tamtego Mańka by trzeba było jeszcze tylko przekonać. Nie wiem, jak ty tam z nim żyjesz.
Ale wszystko w białych rękawiczkach.
Tak.
Grzecznie, wiesz.
Tak. Palmowego wysłaliśmy na banicję, bo i tak by się nie dostosował. Wszystko tak zostało zrobione, że wyjechał.
No i ci, którzy jakby są niewygodni, są generalnie będą wyjeżdżali no, na delegację.
Bułgaria.
Tak, tak, tak.
Tajlandia, Phnom Penh.
No.
Dokładnie.
Danielek też poleci.
No leci, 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 ale ja leci jako no to już o tym później, to już tam nieważne. W każdym razie robimy po prostu akcję. Jest zmiana prezesa i robimy idzie nowe, ale oczywiście wszystko zostaje.
A zostaje stary. No, rączka rączkę myje.
Dokładnie. No wiadomo, no dokładnie, o to chodzi.
Wszędzie polityka, rozumiesz.
No.
To jest tak jak po prostu w polityce.
Stołki się zmieniają, układ władzy pozostaje.
Słuchaj, a temu Romanowi z Dortmundu to ty ufasz.
Na ile ufasz?
Tak, ja mu w sumie, ja mu ufam na 100%, nie? Ja za niego, chłopaki, ręczę swoimi palcami.
Każdy tak mówi, że ręczy palcami, a później bez palców by chodził, wiesz?
No. Tego zawołaj tu.
Dobra, ja bym sobie łapę dał.
Zawołaj tego Romana tutaj.
Niech on wie, że taka sytuacja.
Roman, możemy cię tutaj prosić?
Tylko telefon zostaw, żadnych kamer, niczego, tak? Nic, żadnego nagrywania.
No. Zostaw panie sam.
Panie i
Chodź sobie tutaj siądź.
No.
Kobiety mafii niech sobie siedzą tam.
nie obawiajcie się, zaprzyjaźniony z nim.
Słuchaj, ty jesteś Roman z Dortmundu, na ciebie na mieście mówią.
Dziękuję. Tak. Tutaj.
No.
W skrócie, będą zmiany.
Na dzielni.
Chodzi o to, żebyś wiedział, że wszystko zostaje po staremu. Wszystko, co żeśmy omawiali wcześniej, zostaje bez zmian.
Jak ja dzwonię, to jest najważniejsze.
Zagwarantowałem ciebie, rękę dałem, że jesteś mój człowiek.
Nie określiłeś którą, lewą czy prawą?
A to już bez różnicy. Wolałbym lewą.
To w takim razie ja mogę tylko obiecać, że nigdy nie zobaczycie Darka bez ręki.
No.
W ten sposób, okej? Dziękuję bardzo.
Słuchaj, dobrze, to jakby kolejny przelew to tak, jak żeśmy rozmawiali, to już tak, żeby on nie wychodził z Europy, dobra? Bo to jest tam później są jakieś tam ślady zostają.
Co to znaczy przelew?
No, rozumiesz, co chodzi, nieważne, później ci powiem.
Nieważne. Wytłumaczy, Darek ci wytłumaczy.
Okej.
Chodzi o to, żeby na Kajmany.
Dobra. No dobra, już nie ma.
A, no to jeszcze o 3 minuty.
No. Niedługo lecimy do Hongkongu i jak nas nie będzie, to wszystko Darek przejmuje.
W momencie, w którym tak, nie ma ani mnie, ani Adama, Darek jakby decyduje tyle, co się dzieje tym wszystkim. Dobra, panowie, no to jakby działamy i teraz kręcimy lody dalej.
No.
Jaka moja funkcja jest w tym wszystkim, bo tak właśnie
Na razie
Spokojnie,
ja się zarzucony w
słuchaj,
wszystko się dowiesz.
ogóle.
Wszystko się dowiesz.
Wszystko się w swoim czasie.
słuchaj i wykonuj polecenia i tyle.
Okej.
Będzie dobrze, będzie dobrze.
Okej.
No.
Okej.
Będzie dobrze. Dobra, panowie, i ten.
Nie cwaniak.
Nie cwaniakuj. Dobra, ale jeśli chodzi o dalsze kręgi, na razie nikomu nic nie mówimy, ok?
Ja myślę, że
Zostaje to między nami.
panie prezes, ja może tak na początek bym tutaj Romana z Dutumur do Bangkoku z wątróbkę puścił.
Tak.
Co to znaczy? A.
To nie wiem, co to znaczy, chyba dowiesz się.
Okej.
To wiesz,
W ostatniej chwili.
Pojedziesz.
jak cię złapią.
<laughs>
<laughs> Czyli co, ja mam podjąć ryzyko, nie ma sprawy.
Nie, spokojnie, dobra.
Do wykonania zadania.
Chodzi o to, że reszcie nie mówimy jakby, jakie są kulisy, ok?
Tak.
A reszta po prostu my jakby tam przyklaskuje.
No.
Prezes.
Prezesik jest fajny chłopak, ogolony.
No. Nie prezesik, tylko prezes.
No, nie prezesik, proszę tu tak z szacunkiem.
No. No. Na pięknej dzielnicy mieszka.
Najlepszy. Dobra, panowie, to wracamy jakby do stołu i nie, tematu nie było.
No. Do stołu.
Pierwsza
Czyli
Tematu nie było.
Nie było sprawy.
ja należę do grupy, czy ja?
Nie było tematu.
Na razie
Schodzimy z tematu, nie ma.
Aha, okej. Dobra.
Sprawa, jak widać, jest dość tajemnicza, a podstawowe pytanie to, czego obawiają się kambodżańscy mafiozi. Warto również zwrócić uwagę na Mumina, nasz polski Bocelli świetnie się bawi pod nieobecność Madzi.
Pamiętaj, partia ma, partia da.
Wręcz bryluje wśród zachwyconych kmerek, jest szarmancki oraz czarujący.
Chciałbym się pożegnać z kobietami. Jestem Adamski, aczkolwiek z domu Zapotocki.
Na szyi złoty łańcuch, na ręku Rolex Daytona. Dość dziwna sytuacja, ze względu na to, że przed kilkoma dniami nie miał na wózek inwalidzki dla żony, więc kupił jej fotel gamingowy za 75 dolka, oszczędza również na lekach, zamiast oryginalnych kupując tańsze kambodżańskie zamienniki.
No i dałem mu teraz nazwę tych leków, które bym chciał kupić. I po prostu koleś mi tam zobaczy, ściągnie, zamówi. Także Magdalena będzie miała troszkę taniej i będzie ok. Więc Jak gdyby to są takie pewne zamienniki, no ale wiadomo, o co chodzi.
Jeśli sprawy dalej będą szły w tym kierunku, możemy wkrótce być świadkami pierwszego polskiego rozwodu w Siem Reap, bądź co gorsza, na skutek braku hamulców Madzia może przypadkowo zjechać ze schodów.
Wiadomo, o co chodzi.
To wszystko na dziś w tym pierwszym powakacyjnym wydaniu Palmowego Flesza. Ostatnimi czasy codziennie jesteśmy atakowani nowymi wydarzeniami, tak więc tematów na kolejne nie zabraknie. Zapraszam do komentowania, lajkowania i jak zawsze hojnego donatowania. Ja jestem Danka, a to był Palmowy Flesz. Jedyne obecnie rzetelne źródło informacji. Do zobaczenia i niech wam się darzy.
ទីនេះសំណាងហើយណាព្រោះរូបថ្លៃបងបានរូបស្រីធ្វើជាសង្សារព្រោះអូនចាំមែនតែអូនសន្យាធ្វើខ្លួនឲ្យគ្នា។